A teraz uwaga, nietypowa oferta. 100 metrów od morza jest apartament z banku, który można by przerobić na dwa. Nie wiem, jaki zamysł to ma, ale można zrobić coś rewelacyjnego. 200 metrów kwadratowych z tarasem. Taras jest przepotężny. Tu jest specjalna brama wjazdowa. Tu można wstawić 3-4 samochody. Można na tym zrobić niezły biznes. Lub jeżeli ktoś chce to dla siebie, to cały ten taras zagospodarować. Można tu robić cuda. Jak to mówią, nie widy. Wchodzimy. Jest coś w rodzaju pomieszczenia wstępnego. Są dwa wejścia. To jest też ważne, żeby coś z tego wymyśleć. I mamy na starcie wielki, wielki salon z otwartą kuchnią. Dużo rzeczy do remontu i jak na bankową cenę, to nie jest taniutkie, 169 tysięcy jest cena wywoławcza, można robić ofertę do banku. No ale to już jest kwestia swoich planów, bo z tego można coś naprawdę fajnego zrobić. Bo za chwilę też pokażę mieszkanie zrobione, ale mniejsze i na czwartym piętrze. Wszystkie te mieszkania, bo to jest taki obiekt zamknięty, mają dojście do basenu, czyli mamy udział w basenie. Idziemy dalej. Łazienki, jak już pokazałem, mamy aż dwie. Jest to planta Bacha, ale mówię, to jest już jako parter, który jest oddzielony i jest blisko morza. Jak ktoś ma jakieś tu obawy, to sobie montuje alarm. Na plaży z tym nie ma problemów. Kolejna sypialnia z szafami. I kolejna. No ciekawa inwestycja, godna przemyślenia. Pomyślcie, 200 metrów łącznie z tym tarasem. Bardzo dużo pomieszczeń. Przeogromny salon. No i ten tarasik przed tym to jest też skarb, bo jak wiecie, ciężko jest zaparkować nad morzem w lato. To tutaj nie dość, żebyśmy mieli swój samochód, to jeszcze możemy mieć gości. Zrobić sobie tutaj wydzielone miejsce do odpoczynku. No nie ma widoku na morze, ale zawsze, jak to mówią, coś za coś. Także polecam i pozdrawiam.